Witamy w drugiej serii reportaży o choreografii z chaosu sztuka. Rozmawiamy dzisiaj o spektaklu W moim początku jest mój kres Lubelskiego Teatru Tańca, teatru o bardzo bogatej historii. Jest z nami jeden z artystów występujących w tym spektaklu, Ryszard Kalinowski. Dzień dobry, Ryszardzie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Reżyserką spektaklu jest Joanna Lewicka. Jest to reżyserka, którą zaprosiliście do współpracy z wami. Opowiedz, skąd wziął się ten pomysł, żeby zaprosić kogoś z zewnątrz i dlaczego właśnie ją?
Od jakiegoś czasu zapraszamy artystów, choreografów, reżyserów do współpracy z nami, bo zostaliśmy osieroceni przez Hannę Strzemiecką dawno temu. I to oczywiście żart. No i od tego momentu podjęliśmy decyzję, że będziemy występować tylko wtedy, kiedy będziemy mieli naprawdę bardzo ochotę na pokazanie się na scenie, na stworzenie jakiegoś spektaklu. I kiedy zafrapuje nas jakaś osobowość, jakieś spotkanie, jakiś człowiek, z którym będzie nam po drodze. I rzeczywiście na przestrzeni kilku ostatnich lat takich osób kilka się pojawiło, które zaprosiliśmy do współpracy. Jedną z tych osób była także Joanna Lewicka. Ale w jej przypadku miało jeszcze i to znaczenie, że znaliśmy ją przez dłuższy czas jako fantastyczną reżyserkę teatralną, która pracowała w Lublinie przez kilka ładnych lat, której pracę obserwowaliśmy, której talent podziwialiśmy, bo chcę podkreślić, że urzekła nas swoim podejściem do teatru, do materii teatralnej, w której poruszała się naprawdę znakomicie i w sposób nowoczesny, nowatorski, robiąc rzeczy klasyczne, choćby Otella, zrobiła go zupełnie inaczej. Chcieliśmy jakoś uczcić jubileusz istnienia. Pomyśleliśmy, że świetnie będzie spotkać się z kimś, kto jest troszkę spoza tańca. Do tej pory byli to choreografowie, czy Joe Alter, czy Karen Foss, czy inni. Tym razem postanowiliśmy właśnie sięgnąć po człowieka, po osobowość teatralną, żeby jeszcze z innej perspektywy spojrzeć na to, co robimy, na naszą sztukę i by ten ktoś zaproponował jakiś zupełnie inny format, w którym będziemy się poruszać.
No właśnie, bo wasze poprzednie prace były raczej taneczno-ruchowe, przynajmniej też spektakl, który mogliśmy oglądać w ramach Polskiej Sieci Tańca, czyli IWDN, wspomniany przez ciebie. Co nowego dała wam taka współpraca z artystką dramatyczną?
No, sięgnęliśmy przede wszystkim bardzo mocno po tekst, po słowo, po literaturę. Ona była dla nas bardzo ważna, kiedy tworzyliśmy konteksty spektaklu. Cały czas nam towarzyszy zresztą to słowo, ta literatura wybitna autorstwa Eliota. Cały czas gdzieś jesteśmy nią otoczeni, przesiąknięci, gdzieś od niej się odbijamy, kiedy tworzymy ruch. Cały czas tworzą się znaczenia ruchowe poprzez znaczenia tekstowe, literackie. To było, myślę, dla nas największym wyzwaniem. To nas najbardziej też zaciekawiło w tej pracy, ale muszę powiedzieć, że z kolei Joanna była bardzo ciekawa ruchu, jaki zaproponujemy w tym spektaklu. Wszystko, co zrobiliśmy tutaj ruchowego, pochodzi od nas. Myśmy to zaproponowali. Ona była takim czujnym obserwatorem, osobą, która weryfikowała ruch poprzez oceny typu wierzę, nie wierzę, przemawia to do mnie, nie przemawia to do mnie. Nie operowała jakimiś innymi określeniami, nie wiem, określeniami jakościowymi, szybciej, wolniej, dynamiczniej, razem, osobno. Bardziej interesowało ją oddziaływanie tego, co robimy, na nią samą.
Wróćmy jeszcze do samego tytułu i do samego tekstu, bo tytuł spektaklu jest bezpośrednim nawiązaniem do tytułu poematu T.S. Eliota. Powiedz mi proszę, czyj to był w ogóle pomysł, żeby wykorzystać ten tekst i na ile ten tekst był przez was wykorzystywany rzeczywiście w pracy? To znaczy, czy mógłbyś przytoczyć na przykład jakieś konkretne metody, gdzie ten tekst był użyty?
To był absolutnie pomysł Joanny. Joanna przyszła z tym tekstem dlatego, że temat, jaki jej zaproponowaliśmy, a temat to przemijanie, to nasza kariera, która być może zmierza ku końcowi, to nasz moment w życiu zawodowym, ale i takim prywatnym. To zmierzenie się troszkę z upływającym czasem i który to upływający czas widać w naszym ciele na pewno, a zmierzenie się z dorobkiem, z sukcesami, z porażkami. Kiedy o tym rozmawialiśmy, dosyć szybko pojawił się pomysł Joanny właśnie, żeby użyć do tego Eliota. Eliota, który też w tych poematach, w tych czterech kwartetach mówi o przemijaniu, który też wraca do swojego dzieciństwa, do czasów ze swojej biografii, różnych miejsc i momentów życiowych. Bardzo nam się to spodobało, ale też no, stanowiło wyzwanie, bo praca z tekstem wymaga dobrego zrozumienia tego tekstu, dobrej analizy. Musieliśmy na to poświęcić czas i znaleźć jakiś sposób Na przełożenie tego na ruch. To było trudne, dlatego że to jest poezja. To nie są... Eliot nie mówi wprost o pewnych rzeczach, operuje obrazami, operuje pięknymi metaforami i każdy z nas właściwie odczytywało go to trochę inaczej. Myśmy się postanowili tak jakby oderwać od znaczeń, pójść w obrazy bardziej na zasadzie takiej, jak Eliot pracował. Nie próbując przedstawić ruchem tego, o czym on pisze, ale próbując się inspirować jego powrotami do dzieciństwa, jego uruchamianiem wyobraźni i pamięci. My próbowaliśmy w naszej pamięci, w naszej wyobraźni uruchomić pewne rzeczy. Były to rzeczy intymne, osobiste, z tych najbardziej widocznych w spektaklu. To są rzeczy, to są powroty do przeszłości i do osób nam bliskich, do postaci, które były ważne w naszym życiu, są ważne. Do rodziców, do dzieci, do momentów, kiedy tych dzieci nie było i się pojawiły, tak jak w przypadku Beaty, do momentu, w którym rodzice byli i przestali być, jak w moim przypadku, kiedy mój ojciec już nie żyje. To były takie powroty do osób i obrazów indywidualnych dla każdego z nas, albo do momentów przełomowych. Tak jak w przypadku Eliota też były pewne momenty przełomowe, miejsca, które się z tymi momentami kojarzyły, jego, nie wiem, przejście na inną wiarę, tak? Zafascynowanie inną religią, czy spotkania ludzi, którzy zmienili jego biografię. Tak samo w naszym przypadku szukaliśmy właśnie takich metod, takich ścieżek, nie inspirując się wprost słowami czy fragmentami spektakli, choć motto z jego dzieła towarzyszy nam wprost. Wyśpiewujemy słowa z jego poematu i tytuł wzięty też jest z jego poematu. I wypowiadamy w jednej scenie też fragmenty jego poematu, które chyba podsumowują, to jest pod koniec spektaklu, podsumowują też to nasze życie i to nasze tańczenie i bycie pomiędzy prywatnością i życiem zawodowym.
No właśnie to mnie zastanawia, czy te postaci, które ja widzę na scenie, czy to jesteście w jakimś stopniu wy, bo jednak są w spektaklu bardzo osobiste wasze wypowiedzi, nagrane i po prostu wyświetlane, czy jednak stworzyliście w nim jakieś postaci, być może na przykład postaci właśnie swoich rodziców czy osób bliskich. Jakbyś to podsumował, kogo mamy widzieć na tej scenie?
No tak, my jesteśmy, zdecydowanie my. Te historie, które są nagrane na wideo i zaprezentowane w czasie spektaklu, tak, to są wypowiedzi autentyczne i mówiące rzeczywiście o naszych, wzięte z naszych biografii. Troszkę podstępem nas Joanna wzięła, bo pracowaliśmy nad materiałem wieloma wątkami, wiele rozmów przeprowadziliśmy, wiele prób podejmowaliśmy stworzenia scen, nadania formy spektaklowi. No i tutaj, ale zawsze mówiliśmy, że każda z tych rzeczy, nad którymi pracujemy, może się w spektaklu pojawić. To, jak to ostatecznie zostało ułożone, w jakiej kolejności, w jakiej formie wideo, obrazu, ruchu i tak dalej, to oczywiście no, wygadaliśmy wspólnie, tak? Ale ona podejmowała decyzję i ona stwierdzała, że takie zaprezentowanie najlepiej służy spektaklowi, wypowiedzi, a ma być to spektakl o nas, rzeczywiście o nas. Ale koniecznie musimy znaleźć formę, by tę opowieść zuniwersalizować. Znaczy jej bardzo zależało na tym, żeby poprzez nasze wypowiedzi bardzo osobiste, intymne często, każdy z widzów mógł odnaleźć siebie w swojej historii. Każdemu chyba artyście na tym zależy, żeby porozumienie między jego sztuką, jego twórczością zaistniało w relacji z widzem. No, bez tego właściwie chyba nie ma sensu tego robić. I no, w tym przypadku ubranie nas w maski, zaprowadzenie nas czy przerzucenie nas w inny zupełnie wymiar czasowy ma sprawić to, żebyśmy się odbili od tych osobistych historii i spróbowali popatrzeć jak na formę teatralną, którą wypełni widz swoją historią, swoim rozumieniem.
A która z warstw spektaklu była pierwsza? Pomijając to, że pierwszy był tekst, ale czy najpierw pojawiła się ta warstwa dramaturgiczna, jakichś scen, które jednak możemy tutaj wyróżnić, czy raczej warstwa ruchowa? A może wizualna?
Wizualna towarzyszyła od razu, od początku pracy Joanny nad tekstem. Ona od kilku lat pracuje ściśle z człowiekiem, który zajmuje się wizualizacjami, z Aleksandrem Janasem. I ona właściwie myśli obrazami i wizualizacjami. Więc oni równolegle bardzo szybko pracowali, ale oczywiście ona jako pierwsza dostarczyła tego pomysłu, literatury, pracowała nad wyborem tekstów, fragmentami i ona właściwie układała dramaturgię, w którą myśmy dopiero wchodzili z ruchem.
Ruch ruchem, ale jest też bardzo dużo głosu. Czy to była twoja pierwsza praca z głosem na scenie i czy to było trudne?
No było trudne, zwłaszcza śpiewanie było trudne. No myśmy uczyli się tej Przepraszam Tomka, prostej piosenki. No to nie była prosta piosenka. Na 5/4 czy 4/5. Strasznie trudne to było rytmicznie i na głosy. My autentycznie tam śpiewamy i to było duże wyzwanie. Chociaż ja w jednym ze spektakli <laughs> wcześniejszych mówiłem, że marzę o tym, żeby zaśpiewać piosenkę. Ja myślę, że Joanna gdzieś zauważyła to i zaprosiła Tomka Krzyżanowskiego, żeby ułożył taką wprowadzającą i taki motyw słowno-muzyczny, który jest takim też mottem, który my wyśpiewamy. Jej bardzo zależało, żeby to było przez nas zaśpiewane. Tak się stało. No, efekt jest <laughs> jaki jest, ale to dużo nam dało, bo no, myśmy się musieli jeszcze dodatkowo przełamać jeszcze i w tej warstwie. My naprawdę w związku z tym wychodzimy do widza w tym spektaklu z dużą, naprawdę, z dużą szczerością, z dużą otwartością. My się tutaj trochę tak wystawiamy na taką ocenę w sytuacji, w której nie jesteśmy, wiesz, pewni siebie aż tak bardzo.
To proponowanie działo się w oparciu o jakieś konkretne narzędzie, na przykład fragment tekstu, na którym improwizowaliście, jakąś myśl, emocję, którą wam Joanna podrzucała? Jak to wyglądało?
Tekst, jak już mówiłem wcześniej, był pewnym kontekstem i taką ramą, ogólną ramą, nie szczegółową. Pewne obrazy i pewne zasady, według których pisał Eliot swój poemat, były dla nas ważne. Pewne pojęcia, czas, przemijanie, dzieciństwo, pewne słowa klucze były dla nas ważne i one były gdzieś z tyłu głowy cały czas. Ważniejsze było chyba to emocjonalne podejście do tematu. To w końcu dotyczy naszego życia prywatnego i naszej intymności. I to wywołuje emocje. To nie było chłodne, to nie było takie, wiesz, intelektualnie przepracowane, to było coś naprawdę tak, emocjonalnego. W związku z tym ruch był też bardziej Taki, byliśmy bardziej, ja bym powiedział, ja byłem bardziej zmotywowany w ruchu. Ja byłem bardziej nastawiony na wywoływanie efektu u innych, u moich kolegów, na decydowanie o ich poruszaniu się. Tak? Ja miałem ochotę, by oni poruszali się tak jak ja, żeby było to bardziej wymowne, jeżeli była tylko taka możliwość. Ja używałem w swoich fragmentach znacznie więcej takich działań nieabstrakcyjnych, bardziej obrazujących pewne emocje.
Czy zgodzisz się, że jakaś taka praca ze szczerością i własnymi waszymi przeżyciami to jest rodzaj metody, którą się posługuje Lubelski Teatr Tańca?
Wiesz, chyba tak. Chyba tak. Był taki czas, kiedy fascynowała nas forma, zwłaszcza kiedy był to czas Hanki Strzemieckiej. Myśmy szukali formy ruchowej, abstrakcyjnej, bardzo. Zawsze był to temat istotny dla nas, nasze przeżycia osobiste, wydarzenia w naszym życiu, jakieś relacje nowe, nie nowe. Zawsze one były jakoś ważne, ale one były, no, uciekaliśmy od nich w ruch, w działania jakieś obrazy ruchowe. Ale w tym wypadku na pewno jest to coś, na czym w ogóle ten spektakl został zbudowany. Chyba tak, wiesz, bo my, jeżeli nie powiemy o sobie, to ja nawet nie wiem, czy my <laughs> potrafilibyśmy powiedzieć o czymkolwiek innym. Nie jesteśmy, bo choćby dlatego, że nie jesteśmy, wiesz, chyba tancerzami szkolonymi, przygotowanymi do tego, by pracować repertuarowo z choreografem jakimś zaproszonym, czy stałym, ale takim, który by po prostu realizował pewne pomysły formalne, pewne pomysły na spektakl. Bez względu na to, co my o nich myślimy. My niestety, właśnie, to jest, trzeba powiedzieć, że niestety, dajemy się czasami we znaki choreografom, z którymi pracujemy, bo my ciągle przez pryzmat własnych przemyśleń i własnych sądów i jakiejś biografii i innych rzeczy oceniamy tę pracę, wywołujemy jakąś dyskusję na ten temat. To musi być dla nas ważne po prostu.
To znaczy pracę, nad którymi pracujecie, coś nad czym pracujecie.
Tak.
No ale to jest chyba naturalne, że jako twórca będę się zastanawiał nad tym, co teraz robię, tak? I co to może wywołać w kimś.
No różnie to bywa. Różnie to bywa. Przychodzi choreograf i ma zrobić jakąś rzecz w jakimś zespole. No i robisz i właściwie nie można w nieskończoność dyskutować nad sensem jego propozycji, albo on nie może ciągle brać pod uwagę tego, co ty o tym myślisz. Już na początku dyskutujemy strasznie w ogóle, z kim mielibyśmy pracować. To już jest <laughs> To już jest dyskusja bardzo długa, pogłębiona, emocjonalna. Kiedy dojdzie do spotkania, ja to mówię z pełnym szacunkiem i z pełnym jakby zrozumieniem dla choreografów, którym na pewno ciężko się z nami też współpracowało, bo to nie jest łatwo z takimi ludźmi, z taką postawą pracować. Jest ciężko, prawda? Zapraszasz kogoś i dyskutujesz, podważasz często jego propozycję. No to po co go zapraszasz? Ale dla nas to nigdy nie jest dyskusja po to, żeby postawić na swoim albo powiedzieć, że ktoś się myli. Tylko powiedzieć, że dla nas to jest bardzo ważne. Mogę powiedzieć o sobie, naprawdę. Za każdym razem, kiedy mam wyjść na scenę albo przystąpić do jakiejś pracy, bardzo się zastanawiam, czy to ma jeszcze sens. Dawniej, dawniej nie myślałem o tym w ten sposób. Po prostu chciałem tańczyć, tak? A już od dłuższego czasu naprawdę się zastanawiam, czy ma to sens, czy ja powinienem to robić, <laughs> zawracać ludziom głowę sobą i w ogóle czy zdołam ewentualnie przekazać coś, na co się z choreografem, reżyserem umówimy. Bo ja nie jestem takim dyspozycyjnym człowiekiem, takim gotowym po prostu w każdej chwili, jak tancerz powinien być, takim gotowym do pracy i do działania. No naprawdę, tak sobie wyobrażam, może się mylę, ale jeżeli decydujesz się na pracę w teatrze, gdzie jesteś aktorem, no nie masz wpływu na to, jaki reżyser przyjdzie, prawda? Albo niewielki ten wpływ jest. On przychodzi, proponuje, ma swoją wizję i nie możesz pół roku albo półtora spędzić na dyskusji, przekonywaniu się, prawda? Musisz zawrzeć pewną umowę, kompromis. W naszym przypadku, w moim przypadku tak nie jest. Ja nie muszę, w związku z tym podejmując decyzję o pracy, o wyjściu na scenę, no mam takie dylematy, no.
Czy jest już ktoś, z kim będziecie współpracować w najbliższym czasie? Albo macie jakąś wizję, albo wyobrażenie, kogo chcielibyście zaprosić? Skoro macie taki wybór i możecie wybierać z kim?
Słuchaj, to też nie jest tak, żeby było jasne, że my jesteśmy w takiej super uprzywilejowanej sytuacji, że my kogo chcemy, to sobie <laughs> zaprosimy i on będzie z nami pracował. Broń Boże, to tak nie jest. My bardzo prosimy, bardzo, bardzo się staramy, przekonujemy daną osobę i wielokrotnie się zdarzało, że nie doszło do współpracy, ale przed chwilą zrobiliśmy, no pół roku zrobiliśmy ten spektakl nowy, musimy go pograć, mamy wiele innych jeszcze zobowiązań takich organizacyjnych po prostu i nimi się musimy zająć. Jest na pewno ktoś, z kim chciałbym popracować.
Tylko że to jest takie no już <laughs> chyba nie do spełnienia marzenie, ale czy ja praca, czy styl, czy to, co widzę na scenie, no fascynuje mnie ogromnie i myślę sobie, że wow, byłoby super.
Kto to?
<laughs> Bardzo, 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 bardzo chciałbym poczuć, jak pracuje Hofesh Shechter. Osobiście, chociaż pewnie już fizycznie nie dam rady tego zrobić, ale tak spróbować, o co mu chodzi, bo to, co widzę, jest fantastyczne.
Ale ja na przykład miałam niedosyt, ponieważ mi się bardzo właśnie podobało to, że widzę was jako, może dlatego, że patrzyłam na to trochę przez pryzmat właśnie taki, nie wiem, nazwijmy to teatralny, ale bardzo mi się podobało to, że widzę właśnie po prostu was jako jednak ruszających się inaczej, tak? I nawet trochę brakowało mi tego, że tego nie ma dalej gdzieś w tym tańcu, że jednak przeszliście do takiego, nazwijmy to technicznego tańca, a właśnie może nie spróbowaliście być na przykład tacy starzy dalej w tym tańcu. Wiem, że mega trudne zadanie, ale bardzo by mnie to ciekawiło, żeby to zobaczyć.
No, reżyserka założyła sobie takie przejście z jednego świata do drugiego, za którym może znowu jest inny świat, ale to zestawienie takich dwóch światów, jakiegoś realnego i takiego nierealnego, tego, który nas czeka w postaci starszych ludzi. I z tego wynikało to podzielenie spektaklu właśnie tak jakby na dwie części, gdzie się zderzają te dwa światy i te dwa sposoby poruszania się, te dwa typy fizyczności. Dlatego byliśmy raz sobą, tacy jacy jesteśmy, jak się poruszamy tu i teraz, i tacy jacy sobie wyobrażamy, jak moglibyśmy się poruszać jako staruszkowie. Wiesz, echo tego bycia starcem gdzieś w nas pozostaje, ale nie w technice ruchu, tylko w głowie, to znaczy w takiej, bym powiedział, pewnym opanowaniu, zapanowaniu nad sobą, pewnej powściągliwości i jakby przezwyciężaniu tej powściągliwości. Taka świadomość, że aha, czeka mnie taki rodzaj niesprawności, jakaś słabość na mnie przyjdzie, więc nie mogę tak zupełnie neutralnie, bezrefleksyjnie poruszać się tak. Muszę wydobyć z tego ruchu tu i teraz więcej dynamiki, więcej emocji, więcej takiej żądzy Poruszania się, istnienia fizycznie w swoim ciele, poruszania się w przestrzeni, to nie może być, to w zestawieniu z tą właśnie niesprawnością, tym niedostatkiem, tym ograniczeniem, jeszcze bardziej mnie nakręca. Dlatego ta scena na końcu jest taka też symboliczna. Ona jest bardzo, bardzo czytelna i myślę, że bardzo oczekiwana i bardzo taka rozwiązująca wszystko. Ale ona jest nam bardzo potrzebna. My się potrzebujemy, wiesz, zatopić, zapomnieć w jakimś takim ruchu, działaniu i zasygnalizować, że jeszcze nie jest to kres nasz.
Dobrze, to tą końcową sceną zakończmy. I myślę, że każdy, kto obejrzy, będzie ciekawy, na czym ona polega. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.